Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Zapraszamy serdecznie.
Dobre jedzonko, prawda?
Przypieczona tylko <laughs> jakby trochę.
No, widzę, że pan się nie zna. Pani Aniu.
Dziękuję, zasadniczo to...
Jak pan wypije, to pan podziękuje.
Proszę pana.
Tak.
Nie, nic, nic.
Niedługo będę kręcił film, chyba u mnie zagrasz. Co ty na to?
A kogo miałabym grać?
A kogo byś chciała?
Nie masz jeszcze scenariusza, co?
No mam, ale wiesz. Zawsze coś tam mogę dopisać, jak masz jakiś pomysł.
Może się ubierzesz? Pójdziemy coś zjeść?
Daj mi jeszcze chwilkę, co?
Nie podoba ci się tak? Jak dla mnie jest doskonale.
Mógłbyś powiedzieć Natalii, że byłeś u nas wczoraj do południa?
Niby po co?
No, że musieliśmy coś przegadać.
Po co mam kłamać Natalii?
Wpadłem w kłopoty.
Czy kłopoty to taka ognista blondyna, co to była ostatnio? Mnie nie ściemniaj, dobrze? Widziałem, jak wchodziła do twojego gabinetu. Skończ to i powiedz Natalii, co się stało. Takie rzeczy zawsze wychodzą.
Panie doktorze.
Natalia.
Cześć.
Kuba. Kolega Roberta. Poznaliśmy się kiedyś na imprezie.
Aha, znaczy przepraszam, jestem trochę rozkojarzona, bo szukam taty.
A, to pewnie na kardiologię, to tak. Prosto.
Tak?
W lewo, schodami na drugie. Zaprowadzę cię, chodź.
O, dziękuję, fajnie, że na ciebie trafiłam, dzięki.
Startować do dziewczyny kumpla.
Dziewczyny, którą kumpel robił w trąbę. Szkoda, że tak późno się na tobie poznała, ty zdrajco.
Jeżeli się nie pokażesz, to biorę pieniądze i idę na policję.
Dzisiaj twój synek ma na sobie czerwoną kurtkę. Czapka też czerwona, zgadza się?
Co mam robić?
Już mówiłem. Włożysz torbę z pieniędzmi do kosza, wsiądziesz do swojego auta i odjedziesz. Aha, zapomniałem dodać. Po lekcjach mały ma basen. Zrobisz jeden głupi ruch i będę tam przed tobą.
Zrobię wszystko, czego chce ten człowiek.
Cześć.
Interwencja.
Policja! Przeciwko! Jesteś zatrzymany pod zarzutem zabójstwa Daniela Witkowskiego. Ale o co chodzi?
Pan wybaczy, nie przedstawiłem się Piekarski. Moje nazwisko nie jest chyba panu obce. Z tego co wiem, to nie macie się najlepiej po śmierci Nawrota. Mam nadzieję, że jest pan człowiekiem z szerokimi horyzontami i nie odrzuci pan bezmyślnie mojej propozycji.
A jakiej konkretnie?
Panie prezesie, chyba nie będziemy rozmawiali o biznesach na ulicy.
Posłuchajmy pana Piekarskiego. Co pan proponuje?
500 tysięcy. Zapewniam państwa, że moja oferta jest uczciwa. Ja jestem nawet gotów powołać rzeczoznawcę, oczywiście na swój koszt. Proszę przemyśleć moją ofertę, ciężko będzie o lepszą.
Wujek, mogę pooglądać bajki?
Rybko, idź się pobaw czy coś. Wujek ogląda rewelacyjny mecz.
Gol! Żartowałam.
Już czas, panie generale.
Sam pójdę. Dałem rozkaz, żeby za mną nie łazić. To tylko naraża naszych żołnierzy i mnie samego na zdemaskowanie. Jestem bardziej bezpieczny, kiedy poruszam się po mieście sam. Zrozumiał pan?
Tak jest.